Cześć, witajcie, ja jestem Faust i gramy sobie naszym e, wodzem Inzajem. I wygrywa, wygraliśmy pierwszą wojnę, teraz e, wygrywamy wojnę obronną, jednak ten sojusz z Mordwinami okazał się naprawdę skuteczny. E, no i co? Właściwie stwierdziłem, że dobrze by było... Co jest? Aha, wygonił go. No dobra, trudno. Okej, straciłem trochę prestiżu na tym, ale teraz mogę zacząć poprawiać relacje. Albo nie, sfabrykuję roszczenia do czegoś. Do Mary na przykład. E, spisku na razie żadnego nie mogę, bo jest brak dostępnych, albo dlatego, że jestem zadowolony. Nie pamiętam już, ale zadowolenie chyba powoduje takie głupie rzeczy. Tak czy owak, e, tę wojnę... Czy ja ją chcę wygrać? Egzekwuj roszczenie. O, prestiż będzie za to. W takim razie chcę ją wygrać. O, to chcę ją wygrać. E, Tweru może nie, ale te dwie prowincyjki mogę oblegać. Aha, tutaj nie mam już armii w ogóle. Mhm, a no tak, bo to są tylko ci powołani. Armię ogólnie zdjąłem, aby się zregenerowała. Właściwie, no tak. I dzięki temu mam przychód normalnie, e, normalny miesięczny bilans, bardzo dobrze. A bo to jest przecież Moskwa! Oh my god, ale byłem ślepy. Mochkawa i dlatego tak dużo ma slotów. Tak? Tak, tu jest Nowogród, a tu Moskwa. Ojejku, ojej. Oj, kolejna córka najprawdopodobniej będzie, bo już dwie mam, no to do trzech razy sztuka. Jak już nie mieć syna, to po całości. Okej, no to co, jeszcze jedna prowincja i raczej już gościu odpadnie. Tak mi się wydaje. Okej, tutaj ktoś go atakuje. Witebsk chyba najprawdopodobniej, tak. No i Witebsk tutaj oblężył, więc y, to nie moje oblężenie. Zaraz powinien się Twer poddać. Eee, jakieś dziecko się urodziło. O, dostałem też e, przydomek nikczemny. Ale czemu nikczemny? Przecież, przecież podbiłem normalnie. Nikczemny od razu. A no, w sumie pobożności mam bardzo mało. <laughs> No dobra. Może być ten nikczemny, trudno. Okej, sto procent, e, dajcie mi szesnaście dukatów i czterdzieści prestiżu. Nie tak źle. E, o proszę, i mam nawet jego żonę w więzieniu. I wiecie, co z nią zrobię? Wiecie, co z nią zrobię? A, wezmę jako konkubinę. Upsik. Minus czterdzieści, ukradł mi żonę. <laughs> O Boże, i nawet mnie lubi. Zobaczcie, lubi mnie. Abduktor, minus czterdzieści. <laughs> Jakie to jest wspaniałe. Ach, kocham tą grę. No dobra, e, to co robimy? O, urodził mi się syn. Parusz.
Inzaid. Aha, no bo Inzaid, bo ja jestem Inzaid. Założyłem nową dynastię. Wspaniale. Parusz? Nie, zostawimy... No dobra, niech będzie Parusz. Albo nie, zostawmy tutaj nasz ślad. Ślad naszej obecności. Niech nazywa się Faust. Okej. E, dobra, czy są jakieś intrygi? Nie ma. E, dlatego pewnie, że jestem zadowolony, prawda? Tak. Bardzo bym chciał zabrać te prowincyjki, ale nie mogę zbytnio. A, bo w sumie nie mam włączonego tego, Tribal Organization. E, low. Teraz chyba już mogę, prawda? Nie, dalej nie mogę. O, szkoda, kurczę. A bym chciał odwołać tytuł. Mógłbym, ale to będzie bardzo srogo kosztowało. A mogę go zabić? Nie. A jego syna? Też nie. Ech. Ale on mnie lubi chociaż? Też nie. <laughs> Oh my god. Ale bieda. Dobra, pomyślmy, jak kogo zaatakować. Może Witebsk. O Subjugation. I to już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć prowincji. Ile ty masz w tym momencie wojska? tysiąc dwieście. Jesteś Słowianinem. E, te prowincje są świeżo podbite, więc to jest łakomy kąsek. Subjugation, moi drodzy. Atakujemy. Mordwini, mam nadzieję, znów przyjdą na, na pomoc. Możemy wezwać wasala. Oczywiście, że tak. I powiedzie dziewięćset ludzi. No to bardzo dobrze. Z taką armią myślę, że mamy bardzo, bardzo duże szanse. Trzeba szybko oblężyć świeżo podbite... O, shit, atakuje mnie. E, obrona. Obrona, so much. Ja mogę też bronić. I Syrka, plus dwadzieścia dwa procent, ok. E, poproszę auto. Aha, nie ma zrównoważenia. No to, no to nic, no, no to nic. Flanka jedna będzie wolna. Okej, kanclerz nowy. Właściwie mogę na kanclerza zatrudnić mojego wasala, to poprawi z nim trochę relacje. Mam nadzieję, że tak jest, ruszyli się. Dopiero osiemnastego dołączą. Ci dwudziestego szóstego. Mam nadzieję, że nie odpadnę. Okej, jakoś się udało. Okej, udało się. Definitywnie. E, no, straty dosyć podobne po obu stronach. Hmm, połączyliśmy wszystkie armie. Nie wiem, czy rozsądnie. No, myślę, że tak. Oblężenia weźmiemy jedno po drugim po prostu. I tyle. No, e, tak więc tak. Oblegamy sobie powolutku.
E, może jedną armijkę. Czy mam jeszcze jakieś... Nie mam. Kurde, nie ma... Nie mam jak podzielić. O nie! Smoleńsk mi tu wlazł. I mi oblega rzeczy. Dobra, muszę najpierw oblężyć to, co jest najważniejsze dla mnie. A potem przyjemności. O co ty atakujesz? De jure o Smoleńsk. On chce zabrać mi Smoleńsk, no. To jest takie ważne, żeby połączyć tę ziemię tutaj. O, ale przynajmniej rozwali mu armię, więc na dobre wyszło. Dobra, lecę na Witebsk teraz. A może udałoby się szybko go wykończyć. I... No goddammit. Przegrał bitwę, serio, z taką przewagą. Z taką przewagą. Cioto. O, dostałem jeden wojskowości, bo kogoś zabiłem najwyraźniej. Albo po prostu w walce. Okej, sześćdziesiąt dziewięć Warscora, osiemdziesiąt dziewięć Warscora. Smoleńsk ile ma? Tylko dwanaście. Więc y, zdążymy wygrać Subjugation i wybronić jeszcze przed y, zabraniem Smoleńska. A ten, kogo atakuje? Podbój Savo. O, proszę. Czyli on idzie w Finlandię, o dziwo, nie w Ruś. No okej, niech tak będzie. Kolejna próba ataku Smoleńska na wojska. Okej, może uda mi się zakończyć wojnę przed końcem ich bitwy. Tak jest. Egzekwuj roszczenie i dołączę jako wsparcie. O, pięknie. No, miodzio. Dobra. Mogę wezwać sojuszników jakiś. Z Meri, kniaź z Meri. A, to ten. No tak. Ej, no to fajnie nawet, że mogę tak wzywać moich wasali do wojen. Teraz jesteśmy naprawdę potężni. Jakie królestwo możemy utworzyć najłatwiej? Ruś. Albo Ruś Kijowską. O ile się uda zrobić subjugation na Ilmen. On ma tylko tysiąc sześćset ludzi, ale ma wasali, więc to też jest yy, spora różnica. Eee, znowu prestiż i to darmowy. Praktycznie. Dobra, no to walczymy. Nie, tutaj oblężenie ma Witebsk, więc nie. Chociaż nie, chyba nie Witebsk miał, tylko my. No, zrypałem trochę. No dobra, w takim razie trudno. A o co ty się bronisz teraz? Subjugation, Riazania. Gdzie jest Riazań? Tutaj. Trzeba będzie go zaatakować. Ma dwa tysiące siedemset ludzi. Jest za silny, zdecydowanie. Ile ty masz wojskowości? dwadzieścia? I wybrał też war. Tak jak ja.
O, nareszcie dostałem e, ten. Nareszcie dostałem cechę. Dowódcę lekkiej piechoty chyba, bo ogólnie armia składa się głównie z lekkiej piechoty, więc to będzie dobre. Odziedziczyłem Witebsk i Połock i Orszę za darmo. <gasps> Święta! Zobaczcie, jestem naprawdę potężny teraz. Ile mogę mieć wojska? tysiąc sześćset. Fuck yeah. Ekstra. No widzicie, moi drodzy, tak się wygrywa wojny. E, no to co? Okej, odoblężyliśmy Smoleńsk. Proponujemy pokój. Ile dostaniemy prestiżu? siedemdziesiąt pięć. Dobre i to. Mając pięćset prestiżu będziemy mogli powołać e, kontyngent złożony z e, dwóch i pół tysiąca ludzi. Tyle, że kosztują oni złoty siedemdziesiąt miesięcznie, co jest trochę dużo jak na mnie. No ale i tak nieźle. O, formują defensywny pakt. To znaczy, że muszę mieć dużo infamy. Nie, tylko osiem. To nie tak dużo. Ale już ktoś zrobił na, na mnie defensywny pakt. Hmm. Z moim sojusznikiem raczej sobie dam radę. U, Kijów tutaj się wytworzył. Z Węgier. Jakoś uciekł. Nie mam pojęcia jak. Zapomniałem włączyć stoper, nie wiem ile gram. Sprawdzę na O B S-ie szybko. A, już dziesięć minut, tak więc jeszcze dziesięć minut i będzie ideolo. Dobra. E, no to tak. E, dzieci nieposiadające... O, właśnie, edukacja. Wybierz opiekuna. E, niech jakiś, może wasal właśnie, żeby poprawić relacje. O. Idealnie. E, druga córka ma dopiero cztery lata, no już pięć i syn dopiero dwa. Faust. No już w zarządzanie powoli idzie, więc wróżę mu dobrą przyszłość. A ty kogo chcesz zabić? Orunce. Kto to jest? Intrygi, znane spiski. Orunca. Mój marszałek. Czemu chcesz go zabić? Zostaw go. Właściwie wiesz co? Zaaranżuj ślub. Będziesz jego żoną. Gdzie jest mój marszałek? Przywódca duchowny. Orunca, marszałek. Tak, jesteście mężem i żoną. Nisko urodzeni mężczyźni muszą e, żenić się z arystokratkami matrylinearnie. No luz. A tak, bo on jest niskiego urodzenia, ona jest z, ze Zbrasławidów. I co, dalej chcesz go zabić?
Zakończ ten spisek, błagam cię. O, widzicie, jak miłość łączy ludzi. <laughs> O, właściwie to trzymam żonę mojego wasala w więzieniu. Może lepiej bym ją... Bym ją tak trochę uwolnił. Masz i bierz ją. <laughs> Dobra, moi drodzy, myślę, że to jest ten moment, w którym powinniśmy zaatakować Ilmen. Subjugation. I wtedy będę już chyba w stanie stworzyć królestwo, tak mi się wydaje. Subjugation. Wzywam oczywiście moich wasali. O nie, któryś nie dołączy. Chyba wiem, który. Ten z Tweru. Trzeba z nim w takim razie poprawiać relacje. Eee, tak, Twer. No zgódź się, dołącz. Potrzebuję cię. Żeby wygrać. Hihi. Ale biedny, biedne są te prowincje tutaj. Okej, szybko lecimy, bo już nas, nasz wasal się wbija tam sam. E, no, powiem, że mogą być zarówno... O, legalizm sobie weźmiemy. I ulepszone twierdze. Tak jest. Nasz wasal już agresywnie się tam rzucił. Okej, on też ma wasali, więc muszę być ostrożny. I on jest na swoim terenie, więc też muszę być ostrożny. Zacznę oblężenia powoli. Nowe ważne decyzje. Raise Tribal Army. Mógłbym już powołać armię, ale szkoda mi prestiżu trochę. Okej, on ma, tyś- o, ma dwa tysiące czterysta ludzi. Niekoniecznie chciałbym ich atakować, ale mógłbym rozbić ich armię i byłoby naprawdę dobrze. Dobra, spróbuję w takim razie ich zajść od boku. Będę dowodził w centrum. E, Naruchat na lewej flance, a, a Syrka na prawej. O, zrobię tak i to on mnie zaatakuje. Albo i nie. No to co, ja atakuję. Teoretycznie mam przewagę liczb i w ogóle. No ale... No zresztą zobaczymy. Mamy trzy tysiące sto piechoty na tysiąc osiemset, sześćset łuków na trzysta, no i sto pięćdziesiąt ciężkiej piechoty na dziewięćdziesiąt. Zabiję kogoś. Okej, centrum ciśnie ostro. O nie, zostałem zraniony. Okej, centrum zmiażdżyłem. Drugi syn. No okej. Będziemy mieli później problemy z dziedziczeniem.
Moja żona, moja konkubina jest znowu brzemienna, ale nie ze mną. Przynajmniej tak mogłoby się wydawać. Dobra, podzielmy armię. Utrata tytułu przy sukcesji. Wiem, wiem, dobra tam. E, edukator. Opiekun, niech będzie z Tweru ziomek. A właśnie, bo on jest Słowianinem i dlatego tak ciężko to idzie. No dobra. Będzie cie-, będzie trzeba to jakoś ogarnąć. Oczywiście em, nominuję Fausta, mojego pierworodnego. E, tak. Ta córka przyda... Aha, czyli ziomek z północy zerwał zaręczyny. Czemu? Ty i moja córka. No. Okej. Sojusz? Nie, <laughs> nie ma opcji. Okej. Jak Nowogród padnie, to będzie, będzie już dużo warscora, tak więc trzeba ogarnąć to szybko. Mam nadzieję, że Toropiec również padnie w miarę szybko. Okej, punkciory, zobaczmy jakie. Znowu chyba militarne. Dobra, no to co bierzemy? Heavy Infantry czy organizację wojsk? To dorzuca morale. Orszak, który w tym momencie moglibyśmy mieć jaki? No tylko pięćdziesiąt dwa, czyli bieda. A w sumie dorzućmy. To będzie dodatkowe morale i w ogóle. Albo machiny oblężnicze i szybsze oblężenia. Oblężenia. Oblężenia są bardzo ważne. O, chyba chcą się wbić na Toropiec. Dobra, w takim razie armię połączmy już, bo to niebezpiecznie. Okej, mam trzy dwieście. Jak będzie pierwszy październik, to wbijamy się na nich w Torzhok. Powinniśmy ich zniszczyć łatwo. Tak jak mówiłem, o, zyskałem gniewność. To niestety powoduje, że możemy wydawać złe rozkazy w bitwie. Okej, kolejna córka, spoko. E, z konkubiny. Właściwie nie chcę już tej konkubiny. E, set aside. Wypad. Jesteś dla mnie już za stara. <laughs> No, dobra. Em, szybki podbój ostatniej prowincji i mamy sto procent i możemy formować Królestwo Rusi. Ej, może zdążymy Rosję stworzyć za jednym zamachem. Zobaczymy. Mam dopiero czterdzieści siedem lat, całe życie przede mną. I tutaj takie w jednej sekundzie śmierć. <laughs> I koniec gry.
Dobra, jesteśmy już duzi. Możemy utworzyć królestwo. Czemu nie możemy? Hajsów brakuje. No to co, zbieramy hajsy. E, ale nie tak zwyczajnie zbieramy hajsy, tylko po prostu idziemy na rajd. Ile tracimy przez to miesięcznie? Złotówkę. To nie. To na przykład ten tysiąc wywalmy, a tą pięćsetką zbierajmy. Oj, dostałem darmowych rajderów. No to mamy akurat tysiączek do zbierania hajsów. Miesięczny bilans jest akurat taki, że, że nie za dużo tracę, nie, nie za dużo zyskuję. No i co? Rajdujemy wszystkich tych Słowian tutaj wokół. Mógłbym uwięzić ziomka z Meri. Czemu? Slandered. Co to znaczy Slandered? Hmm. Mech, fakcje, frakcje jakieś, niezależność. Gościu z Nowogrodu. Myślę, że jak zrobię... Nie, szkoda mi złota. Muszę stworzyć królestwo jak najszybciej. O, tutaj ma całkiem spory garnizon. No dobra, zabierzemy hajs i uciekniemy w takim razie. Ci są też Ukonusko, ci są Romułowa. No dobra, no to zaraz wejdziemy sobie na Lepiel. Rajdzik, rajdzik, rajdzik. Dużo hajsu nie ma, ale zawsze... O, właściwie mogę spalić tą prowincję. Ile będzie wtedy? dziewięć dukatów, okej. Dawać mi moje dziewięć dukatów. O, niebezpieczna frakcja. Niezależność. Karelczyk. Potrzebuję w takim razie mojego... Kto jest najsilniejszy u mnie w kraju? Nowogród. Muszę go jakoś ugadać w takim razie. Okej. Zrajdowany. No to może na Rosław. Na Riazań by się przydało wleść. O. Zagrożę, zagrożę wasalowi. Okej. Wyszedł z frakcji. Czyli mam dobrego, dobrego mistrza szpiegów. No powinien zniknąć już. A teraz Wołodar jakiś, o Boże, z Tweru. Kolejny frajer. O, oni mi chyba nie pozwolą za długo tutaj go rajdować.
Zabiorę co się da i uciekam. Zdążę. czternastego maj, trzeciego maj. Jasne, że zdążę. Dobra, teraz Mińsk. Mińsk Mazowiecki. <laughs> um, dzieci bez opiekuna Faust. Fausta wychowam sam. Oczywiście syn pierworodny, następca, no to... Aha, uciekli moi ludzie, fajnie. No i powołał nowych. Spoko w takim razie. Um, Minimum Tribal Organization. Czy walczyć z nimi? Dobra, niech będzie Minimum Tribal Organization. Potrzebuję pieniędzy, a nie walki. Okej, oni są beznadziejni, nie mogę nimi walczyć. Znaczy, nie mogę nimi rajdować. No to walkę komuś wypowiem. Dobra, no to co? Armia. I atakujemy Riazań. Trzeba go w końcu podbić. Wezwijmy oczywiście moich um, wasali. Zbigniew z Wielkich Łuków um, promuje swoje herezje. Expose na niego? No, a czemu nie? Dobra, zbierzmy armię. Tutaj w Wiaźmie. O, on chce się wbić na mojego e, sojusznika. Okej, okay, kolejny syn. To już się robi niebezpieczne. Okej, mamy całą armię. Naprawdę potężną armię. W takim razie, jak tylko padnie Briańsk, twierdza Briańsk, to atakujemy główną armię Riazaniu. No tak. Dobra, moi drodzy, trochę się zagapiłem. Odcinek teoretycznie już powinien um, się kończyć, tak więc tę wojnę dokończymy w następnym odcinku jutro o godzinie osiemnastej, tak? Bo jutro będzie co? Piątek chyba. No, tak więc y, pamiętajcie, odcinki od poniedziałku do piątku. Trzymajcie się, cześć!